Wybiła godzina 11:30 i ja dzisiaj wszystkich zapraszam do nowego tematu. Nowym tematem jest testament. Zobaczcie, jak wygląda sytuacja, jak powiem słowo testament. Jak myślicie, czy to znaczy, że ja zaraz umrę? Jak wygląda sytuacja? Według Was, jak się to ma do Waszego myślenia o tym, że kiedyś, kiedyś będziemy śmiertelni? I co? Jak to będzie wyglądało? Czy ktoś kiedyś pomyślał o tym? Ja dzisiaj przez pierwsze pół godziny zaproszę wszystkich do podróży. Zobaczcie, jeżeli jedziemy w podróż, to wiemy, kiedy wyjeżdżamy, o której. Mamy spakowane walizki, wiemy, dokąd jedziemy, wszystko mamy zaplanowane. A jak to wygląda w naszym życiu? Czy dzisiaj, 5 października masz zaplanowane, co zrobić z tym wszystkim, co całe życie cię otacza? Twoje książki, twoje płyty, może obraz, który dostałaś na urodziny od swojej mamy albo od swojej kochanej siostry, tak jak ja dostałam piękny obraz. Jaki to ma związek z testamentem? A no właśnie, opowiem Wam historię. Moja córka, która ma urokliwe dzieci w wieku 7 lat, syn Wincenty, a mój wnuk, 6 lat, syn Maksymilian, a mój wnuk i dwie urocze bliźniaczki, Wiktorię i Tereskę, przyjechała do nas w odwiedziny. I powiedziała tak: mamo, po co tobie te wszystkie rzeczy, którymi się otaczasz na dzisiaj? Zmroziło mnie. Jak to po co? No przecież korzystam z tego. Mamo, ale kiedy po raz ostatni przeglądałaś te wszystkie rzeczy w tej szafie na przykład, albo na tej półce z książkami? No powiem wam, zaniemówiłam. Ale w sposób spokojny przeszłyśmy dalej, kontynuując rozmowę. I córka powiedziała mi coś bardzo istotnego. Mamo, jeżeli ty dzisiaj tego ze mną nie przejrzysz, to ja potem sama tego nie przejrzę. I cóż, usiadłyśmy wspólnie, zrobiłyśmy porządek w jednej szafie.
Dzięki temu już jedna szafa malutka została przejrzana. Ale teraz co zrobić z resztą rzeczy? I po to właśnie między innymi jest taki dokument, który mówi o testamencie. Nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy pamiętacie, bo to było długo, długo, 15 lat temu, kiedy umierał Jan Paweł II. I wówczas wszyscy rozwodziliśmy się nad tym, jakie dziedzictwo po sobie zostawił, ale też tematem naszych rozmów był testament. Testament Jana Pawła II. I okazało się, Jan Paweł II umierał mając 85 lat. Został wezwany na stolicę Piotrową mając 56 lat. Nie wiem, ile masz ty dzisiaj, ale Jan Paweł II pisał swój testament 20 lat. Korygował, dopisywał. A ty? Czy w ogóle wyjąłeś taką kartkę, w którym jest napisany testament? I chciałam ci dzisiaj powiedzieć, że testamenty piszą coraz młodsi ludzie. Przez 25 lat mojej pracy bardzo często jest tak, że piszemy te testamenty na różnych kolorach kartek, żeby były zaraz widoczne. Ale może od początku. Pierwszym testamentem jest testament zwykły, napisany w towarzystwie osób tobie bliskich. Testament, żeby zadziałał, żeby nikt go nie podważył, musi mieć napisaną datę, miejsce też musi być napisana data. To jest tak zwany testament zwykły, kiedy siedzimy i piszemy odręcznie. To jest tylko wzór. Piszemy odręcznie testament, w którym powołujemy do całości spadku osobę, którą chcemy obdarzyć naszym dobrem. Czyli nas już nie ma. Jeżeli jesteś w związku, to połowę tego wszystkiego, co masz, dajesz partnerowi, a drugą połową partner dzieli się z dziećmi, jeżeli je masz, z rodzicami, jeżeli nie masz dzieci, z rodzeństwem, jeżeli nie ma rodziców. I tak to wygląda, że jeżeli napiszemy testament, to jest nasza wola, ażeby stało się coś z tym wszystkim, co posiadamy. Bardzo istotne jest, że możemy ten testament sami w domu napisać odręcznie i drugą bardzo istotną rzeczą jest podpisanie testamentu własnym pismem. Pod naszym podpisem już nic nie może być. Bardzo istotne jest również, żebyśmy w tym testamencie wyznaczyli osobę, którą zobowiążemy do wypełnienia testamentu. Jeżeli udamy się spisać testament do notariusza, to bardzo dobrze byłoby, gdybyśmy przygotowali się do tego, żebyśmy zobaczyli, kto w sposób urzędowy po nas dziedziczy i kogo chcemy obdarzyć tym wszystkim, co mamy. Bo jeżeli myślisz, że jeżeli nie masz domu, nie masz samochodu, nie masz działki nad jeziorem, nie masz daczy gdzieś tam w górach, to nic nie posiadasz, to ja już ciebie prostuję, że posiadając testament, czy ktoś wie, kiedy jego świeczka zgaśnie? Czy ktoś wie, kiedy święty Piotr zawoła i powie: proszę, teraz kończymy sprawę na ten czas, w tej rzeczywistości, idziemy w górę. I dlatego, jeżeli wiesz, że po tobie może dziedziczyć dużo, dużo osób, to ten testament może to życie tym ludziom ułatwić. Kolejnym testamentem jest właśnie testament, który możemy napisać u notariusza, jak już wspomniałam. Natomiast do notariusza musimy iść z pomysłem. W przypadku mojego męża i mnie poszliśmy, zrobiliśmy taki testament. Mój mąż postanowił, że całkowicie będę ja dziedziczyła wszystko, co po nim zostanie. Przeżyliśmy już takie otwarcie testamentu, bo taki testament miała jego mama. Ten testament był również sporządzony u notariusza i wiedzieliśmy, że jeżeli akurat w przypadku mojej teściowej, a mojego męża mamy, zostały powołane wnuki do testamentu. I wówczas, jeżeli nastąpiła właśnie odejście z tego świata, taki testament mógł być również odczytany w obecności notariusza, czyli mamy możliwość napisania testamentu samemu i testament może dzięki nam sporządzić notariusz. Notariusz nie bierze za żadnych dużych kwot za ten zwykły taki testament, bo to jest około 50 zł, 65 zł zapłaciliśmy i mamy wówczas możliwość wpisania tego testamentu na listę testamentów. Są również takie testamenty, które mówią o tym, że jest to testament pod wpływem zagrożenia, czyli może być taki testament ustny i ten testament ustny później musi być spisany w przeciągu miesiąca od wygłoszenia tego testamentu ustnego. Testament ustny zazwyczaj, aczkolwiek różne sytuacje są, jest sporządzany w sytuacji, kiedy jest już zagrożenie życia. Nie wiadomo, czy komuś się to chce, czy nie chce, więc proponuję jednak zaplanować sobie datę sporządzenia testamentu, tak jak możemy sobie zaplanować datę wyjazdu na wycieczkę, datę powrotu do domu i różne inne daty. Testament ustny może być spisany, minimum musi być 3 świadków tego, co powiemy. Więc już się nam troszeczkę sytuacja komplikuje. Natomiast może tak być. Później mamy jeszcze testamenty wojskowe. To też jest bardzo istotne, że taki testament oczywiście spisuje się Na wojnie, w sytuacji zagrożenia. Mam nadzieję, że nikt z Was w Syrii nie jest, że ma spokojny sen każdego dnia, że liczy na to, że jeszcze się obudzi i będzie mógł sobie spisać spokojnie ten testament. Do czego ogromnie, ogromnie namawiam. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, jeżeli rzeczywiście jest tak, jak ostatnio zadzwoniła do mnie moja znajoma i mówi: słuchaj, no mój tato zmarł i ja jestem teraz w kropce, ponieważ on ma siostrę. Jeżeli jego już nie ma, jestem ja, no to ja mogę dziedziczyć, ale jest jeszcze jego siostra. Jak to będzie, jeżeli ta siostra umrze prędzej, a ja zostanę? Jak to jest, jeżeli ja zostanę, a ona będzie żyła? I mnóstwo sytuacji, których nawet nie potrafimy sobie wyobrazić, powoduje, że jeżeli chcesz mieć zamieszanie i jeżeli chcesz mieć kłopoty w rodzinie, no to nie rób nic. Jeżeli postawisz tylko i wyłącznie na ustawowe dziedziczenie, proszę bardzo. Dlaczego jeszcze namawiam na spisanie testamentu? Ano dlatego, że podatek od opodatkowania w przypadku testamentu jest bardzo istotny w zależności od tego, w jakiej grupie podatkowej jesteśmy. I wyobraźcie sobie, że mamy trzy grupy podatkowe, które dzisiaj, jeżeli zgłosisz, jeżeli po napisaniu testamentu okaże się, że ktoś z twojej rodziny już odszedł do wieczności, to będziesz miał 6 miesięcy na to, żeby zgłosić to, co w tym testamencie dostałeś. Bo tak jak wspomniałam, moja teściowa zostawiła testament w takim wariancie, że miały dziedziczyć nasze dzieci, czyli mamy wnuki. Podczas odczytywania tego testamentu okazało się, że ani syn mój i wnuk, ani córka, wnuczka nie mogły przyjąć testamentu, ponieważ były w trakcie posiadania już pewnej rzeczy, która była zapisana w testamencie. I wówczas sytuacja się znowu komplikuje. Więc dlatego, jeżeli chcesz napisać testament, to bardzo istotne jest to, żebyś pomyślała, pomyślał, co ty chcesz w tym testamencie napisać. Bo jeżeli masz na przykład dzisiaj niepełnoletnie dzieci i nie bardzo się tobie podoba to, że ty oczy zamkniesz, a twój przystojny mąż zaraz na następny dzień wpadnie w ramiona pięknej, bogatej, długonogiej kobiety, to możesz w testamencie zrobić tak zwany zapis, czyli powołujesz do całości spadku mojego męża, moją żonę, a gdyby on nie chciał lub nie mógł, to powołujesz inne osoby. Zobacz, jak to wszystko prostuje nam różne sytuacje, bo dzięki takiemu testamentowi, który będzie napisany czy w domu razem ze współmałżonkiem, czy w domu razem z rodzeństwem, razem z rodziną, razem ze swoją mamą, babcią, kimkolwiek chcesz się z tym podzielić, to ci wszyscy będą zaangażowani, żeby się tobie przymilić, żeby może to jakiś obraz tam został zapisany.
I jak to zrobić, żeby był zapis? Bo w testamencie możemy pierwszą rzeczą powołać do całości spadku kogoś, a następnie zapisem zobowiązać go do tego, żeby z tych wszystkich rzeczy, załóżmy, że mamy tutaj 3 domy i 5 samochodów, żeby te wszystkie rzeczy ta osoba, która to odziedziczy, spieniężyła i zostawiła pieniądze dla waszych niepełnoletnich dzieci do 18 roku życia. I to już jest tak zwany zapis zwykły, zapis prosty, który możemy też sami umieścić w testamencie. Dlaczego to jest ważne? Bo mówisz o tym świadomie i dobrowolnie i w czasie, kiedy chcesz, po prostu o tym mówisz. Przecież dzisiaj nie myślisz o śmierci, dzisiaj myślisz o tym, co masz, co posiadasz. Warto jest też spisać sobie właśnie te wszystkie rzeczy, które mamy i posiadamy. Czy jest więcej tego, co mamy, czy jest więcej tego, co mamy oddać bankowi. Ale trzymając się do tego właśnie, że zapisujemy konkretne rzeczy konkretnym osobom, to w 2011 roku powstała taka możliwość, że mamy coś takiego jak zapis windykacyjny. Czyli jeżeli już mamy te 3 samochody i 5 willi i jeszcze apartament w wieży Tower tu w Bydgoszczy, czy też w Sopocie, blisko Molo, to wówczas zapis windykacyjny to jest coś takiego, że możemy zapisać konkretną rzecz dopiero wtedy, kiedy to jest tylko moje. Czyli jeżeli mamy wspólnotę majątkową, to połowa rzeczy po mojej śmierci należy do osoby, która zostaje, do mojego męża, a drugą połową ja się dzielę. Mąż się dzieli z moimi dziećmi. Ale jeżeli jeszcze za życia, przed śmiercią podzielimy nasz majątek i każdy będzie wiedział, że ta kamienica, tu ten akt notarialny jest mój, a tutaj ta działka to jest męża, a jeszcze ten samochód to jest już siostry, bo przekazałam własność za życia, to wówczas w testamencie mogę dokładnie to wszystko napisać. Powołuję do całości spadku mojego męża i wówczas on dzieli to wszystko, co jest nasze wspólne. Natomiast to wszystko, co już jest w zapisie windykacyjnym, że ja zapisuję, że ten samochód mojej siostrze, że tą działkę konkretnie zapisuję mojej córce i jeszcze inne rzeczy spersonalizowane. Natomiast uwaga, bardzo ważne jest to, że zapis windykacyjny działa wtedy, kiedy mówisz o tym, że to jest twoje. Czyli już po podziale majątku możemy taki podział majątku zawsze w trakcie małżeństwa zrobić. Co daje jeszcze testament? Otóż słuchajcie, testament daje również to, że jeżeli mamy niepełnoletnie dzieci, to osoba, którą wyznaczymy do tego, żeby mogła zarządzać całym naszym majątkiem, Może to wszystko właśnie zrobić, bo na podstawie testamentu masz prawo pójść, zamknąć konto w banku. Na podstawie testamentu masz prawo zbyć nieruchomość, spłacić kredyt. Jak się to dalej odbywa? Jak mamy testament i mamy powołaną osobę, która będzie pilnowała, żeby wypełnić ten testament, to z takim testamentem już nie musimy iść do sądu, bo czasami zdarza się tak, że idziemy do sądu i musimy wnieść sprawę o nabycie praw do spadku. Ale to samo możemy zrobić, idąc do notariusza. Otwierając testament, dowiadujemy się o ostatniej woli odnośnie ruchomości i nieruchomości, jakie dana osoba, na przykład ja, czy ty, czy ktoś inny posiada. I wówczas mamy postanowienie o nabycie praw do spadku. I to postanowienie o nabyciu praw do spadku upoważnia nas do działania, czyli możemy sprzedać nieruchomość, możemy spłacić kredyt, pomimo tego, że mamy dzieci niepełnoletnie. Ale pamiętamy, że moja kochana żona, mój kochany mąż w zapisie zwykłym bądź windykacyjnym pokazał mi, jak dalej mam postąpić. Więc dla tych wszystkich, którzy dzisiaj będą chcieli dostać taki zwykły wzór testamentu, proszę zostawcie swój adres mailowy, z pewnością napiszę. Dlaczego jeszcze o tym mówię? Dlatego, że dzisiaj w podatku od spadku mamy trzy grupy. I teraz zobaczcie, jeżeli żyjemy w związku nieformalnym, to jak to wygląda, jeżeli jesteśmy w trzeciej grupie podatkowej, to są obcy, czyli dalsi krewni, bracia stryjeczni, cioteczni, zstępni rodzeństwa, rodziców, powinowaci i osoby, które są z nami niespokrewnione. To zobaczcie, możemy tym osobom przekazać bez tego, żeby zapłacili podatek 4902 zł. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Sami sobie odpowiedzcie. A jeżeli mamy kwotę powyżej 20 tysięcy złotych dla trzeciej grupy podatkowej, jeżeli nie spiszemy testamentu, nie przekażemy tego w innej formie, to ta osoba zapłaci 20% podatku spadkowego. Więc może się zdarzyć tak, że żyjesz ze swoją ukochaną partnerką bardzo długo, bardzo szczęśliwie. Okaże się, że w pewnym momencie darujesz jej dom, w którym ona mieszka razem z tobą, piękny samochód i łączna wartość to jest około 900 tysięcy złotych. Zgadza się. Do tej rzeczy absolutnie nie ma nikt z twojej prawdziwej rodziny, ponieważ rzecz darowana to jest rzecz darowana. Trzecia grupa nie jest rodziną. A oprócz tego spiszesz jeszcze testament i cały majątek pozostały zostawisz i swojej córce, i swojej żonie pierwszej, i może jeszcze swoim wnukom, Zgodnie z tym, jaką masz chęć na zapis. Więc nie bójmy się testamentów. Ubiegły cały tydzień właśnie spędzaliśmy na tym, żeby krzewić waszą świadomość. Pan Łukasz Martyniec, u którego ja zdobywałam pierwsze szlify, jest dzisiaj wielkim specjalistą odnośnie pisania testamentów, bo namawiam wszystkich zwykłych ludzi, którzy mają tylko i wyłącznie to, co posiadają w domu, żeby spisali testament. Ale jeżeli masz dużą firmę, to czy zastanawiałeś się, zastanawiałaś się, kto ma po tobie dziedziczyć? Czy spisana jest konstytucja rodzinna? Czy już na stypie zaczniecie się kłócić? Jak to będzie wyglądało? Bo wiadomo, że w firmie rodzinnej przekazujemy najpierw wiedzę, potem władzę, potem własność. Ale czy może się zdarzyć, że los będzie nam przekorny i zdarzy się to od drugiej kolejności? Więc testament jest takim instrumentem, który warto się pochylić mając 30 lat, 40, 50 i w każdym wieku, bo pozwala zarządzać tobie majątkiem za życia. I dlatego dzisiaj, wspominając o tym, że są te grupy podatkowe, które jeżeli wejdą, nie będą wiedziały nawet o takim rzeczy, jaką jest testament, że ktoś umarł, to teraz są jeszcze bardzo ważne terminy. Jeżeli umarł ci ktoś bliski, byłoby dobrze, gdybyś zainteresował się, bo masz 6 miesięcy na to, żeby albo odrzucić spadek, którym zostałeś obdarowany, albo przyjąć ten spadek, albo przyjąć spadek z dobrodziejstwem inwentarza. Bo jeżeli okaże się, tak jak ta wspomniana koleżanka, która to mówiła, że tato zmarł, ale tato ma siostrę, która jest strasznie mocno zadłużona, to cóż zrobić? Jak to będzie wyglądało, żeby się zabezpieczyć? Ano, trzeba żyć dobrze z rodziną i dowiadywać się, czy mamy te długi, czy też nie mamy, czy tylko mamy te piękne obrazy, mieszkania, domy, samochody do dziedziczenia. Więc bardzo istotny jest termin 6 miesięcy, jeżeli jesteś spadkobiercą ustawowym. Jeżeli jesteś spadkobiercą być może, o którym nie wiesz, że jesteś spadkobiercą, to masz 6 miesięcy na to od momentu, kiedy dowiedziałeś się, że zostałeś powołany do spadku. I teraz jak to wygląda? Możesz przyjąć spadek wprost, czyli to, co ci dają, to dostajesz. I wówczas to, co dostajesz, jeżeli jest to samochód, jeżeli jest to mieszkanie, jeżeli jest to działka, masz obowiązek 6 miesięcy na to, żeby zgłosić, w zależności od tego, w której grupie jesteś, jeżeli jesteś w pierwszej grupie podatkowej, bo nie ma tak, że nie ma podatku od spadku. Na ten czas podatek jest zerowy, ale to nie znaczy, że się nie zmieni.
To nie znaczy, wiecie, przez 25 lat mojej pracy w ubezpieczeniach dużo razy już mieliśmy wykorzystywane polisy ubezpieczeniowe na to, żeby ta pani, o której wcześniej wspominałam, która została obdarowana pięknym domem i pięknym samochodem, gdzie wartość była 900 tysięcy, to policzcie sobie, jeżeli 900 tysięcy, to od 820 tysięcy musiałaby zapłacić po 20% podatku. Z pewnością ten człowiek był bardzo świadomy i zadbał o to, żeby na ten podatek było. Kolejną rzeczą jest jeszcze jedna sprawa, tak zwany zachowek. Jeżeli mamy testament, to zastanówmy się, kogo w tym testamencie nie chcemy, żeby był, bo ta osoba przez 5 lat od naszej śmierci, przez 5 lat od dowiedzenia się o naszej śmierci ma prawo wystąpić o zachowek. Zachowek to jest połowa tego, co by nam się prawnie należało. Jeżeli jest na koncie bankowym 100 tysięcy złotych i mielibyśmy prawo po podzieleniu tego do 50 tysięcy i nie dostaliśmy tego, to w momencie, kiedy wystąpimy o zachowek, a mamy na to 5 lat, to wówczas dostaniemy tylko połowę tego, co by nam się prawnie należało. Podobnie wygląda to, jeżeli chodzi o dzieci. Tylko one dostają w przypadku zachowku 3/4 tego, co by im się prawnie należało, czyli troszeczkę więcej. W związku z tym zapraszam, poruszmy nasze sumienia, poruszmy nasze sprawy, zastanówmy się, czy chcemy mieć przykładowy testament, zastanówmy się, kto kiedy po kim dziedziczy, bo jeżeli masz, wydaje ci się, że właściwie masz bardzo niewiele, masz tylko mieszkanie własnościowe, spółdzielcze, masz dwójkę dzieci, każde jest w świecie, to zobaczcie, jeżeli któryś z was zostanie, a nie będzie testamentu, to zięć, synowa, córka, syn mogą przyjść, powiedzieć: tato, mamo, mama zmarła, tato zmarł, połowę z tego majątku, który macie, należy się mnie, a ja potrzebowałabym dzisiaj te pieniądze, więc może sprzedaj to mieszkanie i podziel się ze mną. Myślicie, że takie rzeczy się nie dzieją? Okej, każdy ma swoje prawo, każdy ma swoje racje, natomiast moje doświadczenie 25-letnie pokazuje, że lepiej, żeby po śmierci jednej osoby druga miała nadal dziedziczenie w całości, bo przecież wtedy ona będzie mogła decydować, czy dalej chce mieszkać w tym domu, czy chce to sprzedać. I dopiero jak drugiej osoby oczy się zamkną, to wtedy może być dalej przekazana własność tego, co posiadamy. Pamiętajcie o tym, że mamy też bardzo dużo ruchomości domowych.
Typu książki, typu płyty, typu sentymentalny obraz, typu sentymentalne wspomnienia w postaci zdjęć, które być może teraz już zabezpieczycie. Ja Was gorąco namawiam do tego, żebyście się nad tym problemem zastanowili. Ten live będzie wisiał tutaj na moim fanpage'u, ale ten live będzie również na mojej stronie mirosławakowalkowska.pl. Zapraszam, poruszam trudne tematy, otwieram oczy na sytuacje, które ja już widziałam, a czy Ty, drogi kolego, droga koleżanko, już widziałaś taką sytuację? Przecież nie musimy wszystko sami przeżyć, prawda? Bo życie mamy tylko jedno, więc trzeba żyć porządnie. Ale żeby porządnie przeżyć, to trzeba mieć porządny plan. A jak to jest u ciebie? A jeżeli dzisiaj masz 70 lat, jeszcze ci się nie chce, tak bardzo ci się nie chce napisać tego testamentu, to na co zdajesz swoją rodzinę? Kto będzie dla ciebie? Czy to będzie dla ciebie duży kłopot taką kartkę napisać własnoręcznie? A może chcesz się udać do notariusza? Ja współpracuję z bardzo sympatycznymi notariuszami właśnie tu z Bydgoszczy, ale myślę, że w każdym mieście znajdzie się osoba sympatyczna, do której możesz ze swoim planem przyjść i zaplanować. Piękną kryształową wazę z takim indywidualnym, pięknym szlifem. Kto ma dostać ten piękny, haftowany obrus? A może ty też, nie wiedząc nawet, obdarowany zostałeś jakąś konkretną rzeczą w testamencie, który już był spisany? Dzisiaj temat testamenty. Testament może być osobiście napisany, może być sporządzony u notariusza, może być najpierw powiedziany ustnie w chwilach zagrożenia, a następnie przez miesiąc powinien być zapisany. Muszą być trzej świadkowie, jeżeli mamy testament ustny. Pamiętajmy, że potem jest postępowanie, które możemy dzięki temu, że jest testament, skrócić czas i otworzyć testament u notariusza, nie czekać na sąd. Co prawda w sądzie mamy łatwiej, bo mamy możliwość przedstawiciela ustawowego zrobić albo przedstawiciela, bo u notariusza muszą się stawić wszyscy indywidualnie. Indywidualnie. Zapraszam do komentarza, jeżeli ktoś chce, zostawcie adres mailowy, napiszcie do mnie na priv. Bardzo dobrze odpowiem w szczegółach, jakie są grupy podatkowe, jak to wygląda to drzewko do dziedziczenia. Bardzo istotne jest, bo w tej chwili mamy również dziadków, którzy mogą po nas dziedziczyć, ale my też możemy po dziadkach dziedziczyć długi. Więc żyjmy w dobrych relacjach, cieszmy się sytuacją, kiedy mamy możliwość, żeby mieć czym się podzielić. Pozdrowienia, do usłyszenia. Dziękuję za uwagę.